Cześć, witajcie w szybkim, takim krótkim update'cie, co się dzieje u nas na budowie. Za nami luty, czyli cały miesiąc, jak już kocioł gazowy pracował. Przez ten okres czasu utrzymywaliśmy temperaturę na poziomie 16-18 stopni w domu. Na rurkach była temperatura oczywiście stopniowo podnoszona, od 35 finalnie doszliśmy do 50. No to wiadomo, chodzi o bezpieczeństwo rur. Czemu tak robiliśmy? Oczywiście chodziło o wygrzanie wylewki, gdyż ona była robiona przed tynkami. No i tak naprawdę ona nie zdążyła naturalnie odparować, jak i nie tylko ona. Także widać już, wiadomo, jest brudno i tak dalej, ale jest ona już dobrze wygrzana. W miejscach, w których miała po prostu popękać, jak widzimy, jest wszystko fajnie zrobione. Co do zużycia za luty, mam już podliczenie, mam już pierwszą fakturę. No <laughs> niestety, no tego, tak jak się spodziewałem, troszkę będzie to kosztowało. Co mamy dalej? Prace budowlane niestety dalej stoją. Czekamy cały czas na wykonawcę, no ale niestety siła wyższa. Tu jak widzimy, góra tak samo jest ładnie już wygrzana. Miejsca, gdzie miało popękać, popękało. No cóż, co robimy? Dalej walczymy z wilgotnością niestety. Dom teraz na zewnątrz mamy po 16 stopni. Okna są uchylone, góra jest cały czas jakby wietrzona. Naturalny przepływ. I tu niestety, gdzie mamy mostki termiczne, czyli gdzie idzie beton, bardzo trudno jest odparować z tą wodą. Tak jak widzimy, klatka schodowa, tu się praktycznie nic nie zmienia. A tutaj zobaczycie, jeszcze też wrzucę wstawkę, bo nagrywam tak naprawdę wszystko za jednym razem. Niemiła niespodzianka. Tutaj trochę nam już róg fajnie podsechł, lecz pojawił się nam grzyb. Grzyb został zeszlifowany, psiknięty preparatem, przetarty wodą, także znowu troszkę nasiąkło, ale jak widzimy został, mam nadzieję, skutecznie pokonany i nic więcej nam nie wyjdzie. To był taki grzyb lub pleśń, nie wiem, nie znam się, powierzchniowy raczej, także... No i tu pokój niestety najgorszy. Kompletnie mam wrażenie, że tu nic nie schnie. No jedynie róg troszkę ładnie zszedł, ale tu gdzie idą słupy betonowe, to wszystko jest mokre. Czy to doschnie? Nie wiem. Mam nadzieję, że tak. Bo tak naprawdę, jeżeli wiadomo, są jeszcze inne rzeczy do robienia na budowie, ale na ten moment ciężko będzie zacząć pracę. Jeżeli chodzi o środek, takie coś w Obi za 30 zł, opinie na internecie dobre. Mam nadzieję, że to pomogło. W następnej aktualizacji Wam powiem, czy to się wykwitło znowu, czy nie wykwitło. Oczywiście włas mamy już zamontowany.
Dobra, ale przejdźmy do tych rzeczy najważniejszych, czyli ile kosztował nas gaz. Także jeżeli chodzi o gaz, przez cały miesiąc zużyliśmy 316 metrów sześciennych gazu, co w przeliczeniu na kwotę wyszło nas 1360 zł. Taki rachunek za grzanie domu, gdzie nie ukrywam, temperatury na zewnątrz były niskie, nie mamy ocieplenia. Dom był dwukrotnie wychładzany i potem dogrzewany, także ten piec praktycznie chodził na okrągło. Może nie były to duże temperatury, lecz mi się wydaje, że jeżeli przyjdzie już sezon grzewczy, dom będzie oczywiście ocieplony, z zewnątrz temperatura komfortowa, więc na pewno kwoty nie powinny zabijać. Miejmy nadzieję. Jeżeli chodzi o prąd, gdzie zużyliśmy prądu, to proszę Państwa jest to 88 kWh. To zużył sam piec, plus, tak jak mówiłem, parę dni chodził nam osuszacz. Także też myślę, nie ma tragedii, nie dostałem jeszcze rachunku, lecz myślę, że będzie to w granicach nie więcej niż 150 zł, może i mniej. Wiadomo, największą rzeczą w tym momencie to będą opłaty stałe. Dawno nie byliśmy w kotłowni. Nie, przepraszam, jakiej kotłowni? W spiżarce. Tutaj widzimy, wszystko ładnie nam już podeschło. Tutaj jeszcze wiadomo jest fundament, więc tutaj będzie trochę to ciągło, już widać. No ale tutaj nam się zbiera jeszcze ze schodów, no, gdzieś ta woda musi wyciągać. Ale tu miejmy nadzieję, że żadnego grzyba nie będzie. To sobie wszystko powolutku schnie. No i myślę, że za tydzień, dwa naprawdę już ruszymy. Tak jak mówię, na razie to jest niesprzątane, bo to wszystko stoi sobie, oddycha, pracuje. I co? No i prawdopodobnie... O, jak coś to koza jest do sprzedania, jakby ktoś chciał. I taka mała regresja. Niby miało nic się nie stać, dając do komina, do wentylacyjnego, aczkolwiek nie wiem, czy zobaczycie, troszkę sadzy zaszło. Troszkę sadzy zaszło, na szczęście nic się nie stało. Ten trudny okres przetrwaliśmy. A, no i jeżeli chodzi o wilgotność, sprawdźmy jeszcze. Dół, temperatura aktualnie 14,5 stopnia, 63% wilgotności. Według sterownika pieca mamy 14,5, na zewnątrz 11 i w tym momencie nie chodzi piec. Także dzisiaj włączył się chyba tylko na pół godziny w nocy, z tego co patrzyłem na aplikację.
Góra, wiadomo, trochę chłodniej, bo mamy otwarty luf na strych, działa też taki dodatkowy komin, wyciąga. Na górze mamy 12 stopni i 69% wilgotności. No, nie ma co ukrywać, też na polu padało przez noc, więc ta wilgotność trochę też z pola jest wzięta. Aczkolwiek na pewno wymiana świeżego powietrza będzie tu bardziej sprzyjać niż nie sprzyjać, także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że w następnym odcinku zobaczymy się już, jak już tu będzie się coś działo, będziemy coś tutaj robić. No to cześć i czołem.